Dzień dobry. Dzisiaj chciałbym powiedzieć o powodach, dla których głosuję na Konfederację. Te powody zacznę od... będzie to osiem podpunktów. Zacznę od pierwszego powodu, czyli że Konfederację tworzą, znaczy jeśli chodzi o tych czołowych polityków oczywiście, bo innych tam ciężko jest coś o nich powiedzieć, to tworzą ludzie o niezmiennych poglądach. Począwszy od Korwina, który o trzydziestu, tam czterdziestu, może i pięćdziesięciu lat nie zmienia poglądów. Nawet te poglądy, one być może jakby chciał mieć większe poparcie, dobrze by było, gdyby zmienił te poglądy, ale jakoś on nie zmienia tych poglądów w ogóle. Inni yy, ważni politycy jak Berkowicz, Mentzen i tak dalej, no oni nie, oczywiście nie od tam czterdziestu lat, ale od długiego czasu mówią cały czas to samo. Innymi słowy, u nich się nie zmienia to na przykład, że tak jak to u innych polityków, u innych partii, że jak tylko wychodzi tam sondaże, że trzeba coś innego gadać na przykład, to oni wtedy gadają coś innego. Tylko oni mówią w dalszym ciągu to samo, co... Oni po prostu mówią niezależnie to, co mówią, niezależnie od sondaży. I ich poglądy się nie zmieniają. No, głównie to mi chodzi oczywiście o poglądy finansowe, bo dla mnie to jest najważniejsze, zdecydowanie podejrzewam, że dla zdecydowanej większości osób tak jest. Także tu, i tu jeszcze coś powiem, tylko to kluczowe tu jest ich niezmienność. To nawet nie jest bardzo ważne, jakie to są poglądy, chodzi o niezmienność, czy o ich wiarygodność, jak się na przykład wejdą do Sejmu, żeby nie było takiego czegoś, że oni zaraz zaczną zmieniać już poglądy, nie będą tego samego mówili, bo im tak nie będzie pasowało. Na przykład tak jak to, na przykład takim koronnym przykładem jest no Tusk, to jest polityk, który ja pamiętam, jak jeszcze byłem młody, obiecywał tam takie, że będzie podatki obniżał, jakby, jak będzie rządził, no i wyrzuci każdego z, z, z rządu, jak tylko ktoś wspomni o podwyżce podatków, no po czym oczywiście jak doszedł do władzy, zaczął podwyższać podatki i wszystko to, co tam mówił wcześniej, te rzeczy, które mi, mi się bardzo podobały, dałem też się nabrać, no to właśnie później to zmienił. No to wszystko wskazuje, że Konfederacja właśnie nie, nie ma w sobie takich ludzi. Jak ten przykład takiego, bym powiedział, no tak jak nie trzeba robić, no to właśnie Tusk, tak jak tragedią jest, że on ma trzydzieści procent poparcia, to jest tragedia po prostu. No to ten pierwszy, pierwszy punkt. Drugi, drugi punkt to jest, że są atakowani przez wszystkich. No ataki polegają na kłamstwach, oszustwach i jakichś manipulacjach różnych, różnego typu. No, takim najlepszym przykładem to jest tam było wywałkowane to jakiś czas temu, kilka miesięcy temu, przez długi czas ta piątka Mentzena, Mentzena nieszczęsna. No wiadomo, jak ktoś podchodzi do tego uczciwie, to wiadomo, o co tam chodzi, wiadomo, że tam on tych poglądów nie głosił, tylko wyraźnie stwierdził, że to mu wyszło z badań, że tak powinni mówić, gdyby, żeby największe poparcie osiągnąć. Tymczasem nic takiego nie ma w ogóle w ich programie, tylko tak mu wyszło. No a później dziennikarze i ci politycy, którzy tam no, kłam, kłamstwem, tak jakby no, nie, nie wstydzą się tego, tylko tak jakby to jest ich no, codzienność po prostu, no to zaczęli powtarzać, że takie, to, to, takie ma poglądy Konfederacja, no to, to jest ich kłamstwo i manipulacja i tak dalej, i tak dalej, na przykład. No i tego typu jest rzeczy jest dużo, no i dziwnym trafem cały czas Konfederacja jest atakowana. Kilka lat temu był taki przykład, właśnie ja nie jestem teraz tego pewien, czy to było sondaże, czy już wyniki wyborów, że w ogóle pominięto w T V P Konfederację. Oni chyba do, do sądu to złożyli i wygrali, że pozwali T V P i wygrali, także takie zabawne rzeczy są do tego, że się potrafi ta T V P, czyli rządowa telewizja, posuwać, bo przecież ona nie ma nic wspólnego tam z jakąś obiektywnością, to jest wiadomo, że przecież rządowe ściekło, szambo po prostu rządowe, także ja nawet sobie tego nie oglądam, nie mam telewizji w ogóle, ale nieważne. W każdym razie to, to jest to, że atakowani są przez wszystkich, czyli widać, że oni się różnią czymś od nich, właśnie to powoduje, że ja na przykład jako wróg tych partii wszystkich, tych PiSu, Platformy, rządzących tego typu i tej rzekomej, bo P oczywiście nie rządzi, to jest taka opozycja rzekoma. Dla mnie to oni żadną opozycją nie są, tylko są po prostu drugim gangiem, który do władzy się nie, nie udało im się dostać po prostu, bo to są dwa gangi, które tam udają, że między sobą walczą, walczą rzeczywiście o, to, o, te, o dostęp do, do, do pieniędzy, do, do władzy, natomiast między sobą oni nie walczą. Nie ma żadnej jakiejś walki między nimi, takiej realnej. Trzeci, trzeci, trzecia, yy, trzeci powód, dla którego głosuję na Konfederację, to jest to, że oni, znaczy zbieżne poglądy w zdecydowanej większości mają z moimi. To znaczy, no, dla mnie najważniejsze sprawy, i zresztą podejrzewam tak nawiasem, dla większości osób, to są sprawy finansowe. I to akurat Konfederacja, te sprawy finansowe to yy, no, ja bym chciał, żeby tak było, jak oni mówią. No, głównym, znaczy proste i niskie podatki, to jest taki, bym powiedział, zbyt ogólnie powiedziane, ja to powiem konkret. Konkret to jest taki, że yy, na przykład ZUS. Oni są za dobrowolnym ZUS-em. Wszystkie inne partie, znaczy w tej chwili w ogóle ZUS nie jest, dobro, nie jest dobrowolny, tylko oczywiście przymusowy, no to wiadomo, dla dobra płatników. Oni są do, dobrowolni. I o co tu mi chodzi? Dlaczego tak bym chciał? No, tu chodzi głównie o ludzi, którzy mało zarabiają. No, dla nich tysiąc siedemset zusu, czyli jak, jak ktoś na przykład zarobi tysiąc siedemset złotych i ma zapłacić tysiąc siedemset zusu, to znaczy, że zarobił nic, czyli miesiąc pracował po to, żeby ZUS opłacić po prostu. Takie barbarzyństwo w tej chwili pasuje, panuje. I jak widać wszystkim tym partiom, tym PiSu i tym rzekomej opozycji, to wszystko pasuje, to, to jak widać, no bo nic z tym nie, nie zmieniają, już mogliby to zmienić od razu. Konfederacja jest jedyną, którą chce, no jak widać, najbiedniejszym osobom pomóc. To na przykład budzi moją olbrzymią sympatię, no to co robią te reszta tych, tych partii, tych komunistycznych, którą jak widać chcą wykończyć drobnych przedsiębiorców, no to ja oczywiście nie chcę tak, więc dlatego na nich nie głosuję. To, to jest taki konkret. Druga sprawa jest yy, Drugi przykład, gdzie są nasze poglądy zbieżne, to jest sprawa, która tak bardzo mnie nie dotyczy, nawet tak bardzo mnie nie obchodzi, ale podam ją, bo jakoś tak mi pasuje po prostu. Tu chodzi o aborcję. No ja na przykład jestem, tak można powiedzieć, ogólnie przeciwko aborcji. Trochę z innych, tak podejrzewam, powodów niż są w większości w Konfederacji, bo ja nie jestem w ogóle, jeśli chodzi o... Znaczy, nie, nie, to, nie to, że w ogóle, to źle powiedziałem. Chodzi o to, że główny nacisk dla mnie, dlaczego jestem przeciwko aborcji, to jest brak logiki. No, taki przykład, który mi przychodzi na myśl, to jest dwie kobiety, obie są w siódmym miesiącu ciąży. Jedna ma wczesny poród, właśnie rodzi dzisiaj, a druga urodzi za dwa miesiące, czyli w terminie takim, można powiedzieć, normalnym. No, ta kobieta, która już urodziła dziecko, to już nie może tego dziecka zabić, a ta kobieta, która jeszcze ma w brzuchu to dziecko, to może zabić. Jeśli teraz ktoś powie, dobrze, a to wiadomo, o co chodzi, no to są względy zdrowotne, jeśli ona zabije to dziecko, znaczy ta kobieta, która ma w brzuchu to dziecko, jej zagraża jeszcze, więc to zrozumiałe, to jest część jej ciała, może zrobić, no to ja mogę tylko odpowiedzieć, że według statystyk tych dostępnych to prawie nie ma takich przypadków w Polsce, żeby, czy tych porodów, żeby dziecko zagrażało zdrowiu tam życiu kobiety, które rodzi. To już nie ma takich prawie przypadków. Więc chodzi tu o to, przynajmniej tak jak ta lewica, co za ten tak krzyczy za te prawa kobiety, że chodzi tu o wybór, że kobieta ma wybór. No to, to tylko takie pytanie, czyli ten fakt, że dziecko jest w brzuchu, to powoduje, że można je zabić, a ten, ten fakt, że dziecko jest poza brzuchem, to nie można go zabić już. No to ja mogę tylko powiedzieć, i te dziecki są w tym samym wieku, bo ja właśnie nawiązuję do tego przykładu, który podałem. No to ja mogę powiedzieć, dla mnie to jest zupełnie nielogiczne, to tylko dlatego, że on jest w brzuchu, to można go zabić, jak jest poza brzuchem, to już go nie można zabić, no nie wiem. A jak ta kobieta, która na przykład yy, już urodziła dziecko, to włoży sobie do brzucha to dziecko z powrotem w jakiś sposób, jak będzie operacja, to też nie będzie mogła zabić tego dziecka. Nie wiem, o co chodzi po prostu. Albo na przykład y, tą kobietę, która przedwcześnie urodziła dziecko w siódmym miesiącu ciąży, banda jakichś, y, załóżmy religijnych chirurgów ją uśpi i to dziecko z powrotem do brzucha jej jakoś włoży. Taki przykład drastyczny, to ona też tego dziecka już nie będzie znów mogła zabić, to tylko ten fakt, że dziecko jest poza brzuchem, powoduje, że można zabić. To dla mnie to zupełnie nielogiczne, więc to po prostu nie powinno tak być, po prostu chodzi o to. A mało tego, taka inna sprawa mi nachodzi na myśl, no, no jak ta kobieta nasza trzydziestoletnia, załóżmy ma męża, załóżmy, że on też ma trzydzieści lat, to tak znałem, to, to ten mąż też kiedyś był, był w ciele jakiejś matki. No nie tej kobiety, ale innej. To być może jak tej kobiecie ona ma jakiś wybór na przykład i jeśli tak lewica tak troszczy się o ten wybór tej kobiety, to może dać jej wybór, żeby mogła również pozbyć się męża, bo on też może być zagrożeniem dla jej zdrowia i życia. To może też może, może go tam zabić na przykład, tak jak dziecko. No. Dla mnie to jest po prostu nielogiczne. To nie, ja też, znaczy ja też podejrzewam, że też w Konfederacji taka panuje, jakby to powiedzieć, nacisk na to, że to jest jakieś niemoralne, to ja też tak uważam, nawiasem mówiąc, że zabijanie dziecka tylko dlatego, że jest bezbronne, to nie jest, to jest jakiś taki powód, bym powiedział, bardzo zły do zabicia.
Natomiast chodzi o to, że ja to, to jest nielogiczne po prostu dla mnie i to jest, dla mnie to jest kluczowe po prostu. Jaka tu się zgadzamy, no to ciekawe też, że z PiS-em też jaka się zgadzam, bo PiS przecież też jest, yy, z tego co wiem, no, te przepisy obecnie to PiS za tym jest. No. Także tu akurat nawet i z PiS-em bym się zgodził akurat. No w każdym razie to, to jeśli chodzi o te powody, znaczy te poglądy, które są w zbieżności. No, czwarty, czwarty powód, czwarty argument, dla którego na Konfederację głosuję, to jest to, że od trzydziestu lat rządzi ta sama szajka. To są ludzie, którzy kluczowe poglądy, czyli finansowe, to są kluczowe poglądy. Tak naprawdę oczywiście tam czasami, znaczy niektórzy próbują zakłamać, że to nie o to chodzi, ale wiadomo, że to o to chodzi. Przynajmniej dla zdecydowanej większości osób, bo jakieś tam przypadki się zdarzają, że to może nie być najważniejsze, ale dla zdecydowanej większości osób to są najważniejsze, to wszystkie partie, które do tej pory rządziły i, i dalej, które w sondażach mają przewagę i co one deklarują, to dalej chcą tego samego kierunku, czyli kierunku Chiny, Grecja i Korea Północna, czyli tak, coraz większa inwigilacja, coraz większa władza państwa i coraz więcej wydatki budżetowe i tak dalej, i tak dalej. No, nawiasem mówiąc, to jest również faszyzm. Faszyzm, teraz tylko problem z taką definicją faszyzmu jest taki, że no te, te partie, czy te ludzie i dziennikarze i partie, te, którym tam zależy na kłamaniu, to zmieniają, oni używają zły, złej definicji, znaczy zmieniają zupełnie sens definicji słowa, słowa faszyzm. Faszyzm to jest twórca faszyzmu, czyli Benito Mussolini, to on w jednym zdaniu mógł, można scharakteryzować faszyzm: wszystko dla państwa, wszystko w państwie i nic poza państwem. Czyli chodzi o to, żeby państwo jak największy wpływ miało na życie ludzi. Tymczasem na przykład Konfederacja jest, jak widać z ich programu, żeby jak państwo jak najmniejszy wpływ miało, a wszystkie inne partie chcą jak największego wpływu, czyli oni są, to jest definicja faszyzmu po prostu, że te państwa są faszystowskie po prostu. A nawet jeśli to są znacznie bardziej niż Konfederacja, po prostu faszystowskie. No, no ale mówię, zmieniają słowa, znaczenie słowa faszyzm i teraz faszyzm można nazwać kogoś, kto jest dosłownie antyfaszystą. Tak lewica szczególnie w tym przoduje, także postępowi kłamcy, można powiedzieć. No, kłamstwo to tam oni tak jakby, kłamstwo to jest ich, można powiedzieć, chleb powszedni, także to nic dziwnego. No w każdym razie chodzi o to, że rządzą od trzydziestu lat, nic się nie zmienia, no i Konfederacja jest jedyna, która coś innego mówi i jedna taka partia nie rządziła jeszcze. Co prawda była taka coś jak ustawa Wilczka, która oczywiście pobudziła zdecydowanie rozwój gospodarczy, no oczywiste, bo to była wolnorynkowa, wolnorynkowa ustawa, no ale ona bardzo szybko została y, jakoś tam zdjęta, bo tam wiadomo przeszkadzała tym służbom specjalnym, które tam się y, żyły dzięki, dzięki socjalizmowi. Piąty punkt to jest w zasadzie punkt najważniejszy, tak naprawdę mógłbym powiedzieć ten punkt i żadnego innego nie mówić, bo to jest kluczowy punkt, to jest jedna nadzieja, że coś się zmieni na lepsze. To łączy się nawet z poprzednim punktem trochę, ale ja uważam, że to jest jednak trochę coś innego. Chodzi o to, że jeśli wszystkie inne partie będą dalej to samo, będą, znaczy będzie, będą rządzić, to będzie to samo, co było. One to gwarantują, bo one nie dość, że to robiły, to to deklarują, że będą robić, a mało tego, nawet gdyby ktokolwiek, na przykład w PiSie załóżmy, Wpadł na pomysł, że będzie chciał zrobić dobrze po prostu. Jakiś, nie wiem, bo będzie chodziło o sprawiedliwość, o uczciwość. To załóżmy, że takie coś i to nawet tego nie może zrobić. No. Jak ci ludzie mają to zrobić? Na przykład to teraz powiedzą, że osiemset plus wycofają, jak wszyscy się do tego przyzwyczaili, przecież im poparcie by spadło do, do po prostu nikt tego nie, po prostu nikt tego nawet nie może na dobrą złą drogę wejść, bo jak ktoś wejdzie w złą drogę, w to przekupstwo ludzi, znaczy przekupstwo w tym sensie, że ludzi się przekupuje ich własnymi pieniędzmi, to z tej drogi jest bardzo ciężko zejść po prostu, więc nie będzie zmiany po prostu. Jeśli będą te, te partie rządzić, to nie będzie zmiany. Jedyna nadzieja, że coś się zmieni na lepsze, to Konfederacja. I nawet gdyby się okazało, na przykład dzisiaj załóżmy wchodzi jakiś news, że Mentzen to jest coś prywatnie, jakieś ohydne rzeczy robi. Ja oczywiście, żeby jasna sprawa była, nic takiego nie wiem, nie sugeruję i jestem pewien, że on, prawie pewien, że on takie coś nie robi. Natomiast mówię, że gdyby takie coś nawet wyszło, takie coś, to i tak dalej bym na Konfederację głosował, bo to i tak jest jedyna nadzieja. Tak jakby nie ma wyboru w ogóle, żeby, żeby coś było innego. Także to jest piąty podpunkt. No, szósty, szósta rzecz, którą ja to dla mnie jest takim bardzo mocnym argumentem za głosowanie, znaczy przynajmniej powoduje, że ja głosuję po prostu, to jest lider. Konkretnie Sławomir Mentzen, który po prostu jest człowiekiem sukcesu, ma kilka firm, którym sam ciężką pracą je zbudował. Podejrzewam, że milion złotych miesięcznie to na pewno te wszystkie firmy netto wynik mają. To tak podejrzewam, on kilkaset osób zatrudnia w tej kancelarii, z tego co wiem, jakieś tam pubem, jakieś tam chyba restauracje, ma, tego nie jestem pewien, jakieś, już nawet do końca nie wiem, co on tam ma, to, to chyba nie są w ogóle informacje publiczne. On dopiero jak będzie posłem, to to opublikuje, natomiast chodzi o to, że to on zawdzięcza to sobie. No, tam szczęście, wiadomo, że jest to oczywiste, natomiast chodzi o to, że to on ciężką pracą zdobył, no, ten, ci inni liderzy, Kaczyński, Tusk i Morawiecki, no to z tego, co ja wiem przynajmniej, to nic takiego nie ma, oni po prostu siedzą i tylko tyle, że rządzą odpowiednio w taki sposób po prostu, ale żadnego jakiegoś biznesu swojego nie stworzyli po prostu. Morawiecki chyba tam w jakichś bankach pracował, siedział, natomiast to praca w bankach był pracownikiem, a nie, nie dawał komuś pracę, więc nie wiem, nie widzę za bardzo kogoś odpowiedniego niż takiego gościa jak Mentzen po prostu, który jest człowiekiem sukcesu. Jednak i to właśnie on dla mnie powinien być, jest najlepszym wyborem spośród wszystkich dostępnych wyborów. On jest właśnie akurat. Także tu chodzi o lidera. No Bosak, z tego co wiem, to też jakiś tam, on rzeczywiście nie ma czegoś takiego, to w ogóle nie, nawet nie ma podjazdu do Mentzena, natomiast yy, nawet jeśli to, to wystarczy, że Mentzen takim jest. No. No, siódmy, siódmy argument jest taki, to jest chyba najgorszy, znaczy najmniej ważny argument, przynajmniej dla mnie, bo to przecież to ja mówię o swoich w sumie argumentach wszystkich. To jest argument, który polega na tym, że Korwin, który jest no po prostu twórcą, a nawet jeśli nie twórcą, to miał olbrzymi wpływ na ruch wolnościowy w Polsce, on jest w Konfederacji. I nawet to mówią ludzie, którzy tam chyba się nie bardzo z nim lubią, nawet też to powtarzali, że to on miał olbrzymi wpływ na nich. Nawet jak ktoś się tam nie zgadza z nich w pewnych względach, w pewnych sprawach, to w innych, jeśli chodzi o ten yy, niskie podatki i tak dalej, no to Olbrzymi wpływ on miał na nich. Także to jest zgodne. No i on dalej jest w Konfederacji, co no, dla mnie to jest taki argument, że dalej raczej będą w tą stronę iść po prostu i takiego człowieka w sobie mają. Chociaż muszę powiedzieć, że no, są pewne rzeczy, które on mówi, które ja nie bardzo lubię słuchać te rzeczy, nawet to nie chodzi o rzeczy o kobietach, bo o tych akurat to moim zdaniem są gorsze rzeczy, co on mówi, tak? Ale to już nieważne, bo to nie jest o tym w ogóle. No i ostatni punkt, który bym chciał powiedzieć, to będzie ostatni punkt, to jest to, że pewnych bardzo ważnych rzeczy, takich bardzo ważnych rzeczy, to znikąd się nie dało dowiedzieć, tylko od Konfederacji. Dam tylko dwa przykłady. To będzie tajemnica bankowa, która zniknęła w tamtym roku. Naczelnik Urzędu Skarbowego dowolnego bez powodu, bez żadnego powodu może sobie zażądać od banku dostępu do każdego konta i zablokować to konto. Wcześniej, przed tą ustawą było tak, że naczelnik, no nie jestem tego pewien, od razu powiem, to nie jest tak, że na pewno tak mówię, ale on nie miał takiej możliwości, on mógł to zrobić, ale chyba musiał być wyrok sądu albo jakieś, jakieś podejrzenie przestępstwa, jakieś, jakieś coś te, tego typu. Poważna sprawa, a teraz może widzi mi się po prostu jego, no może sobie tak po prostu wejść. No, na ten. Tajemnica bankowa zniknęła, oczywiście w, w mediach tego, załóżmy, głównego nurtu, ja nie słyszałem nic o tym w ogóle, na jakichś portalach O dwa czy W P nie słyszałem tego, tylko od Konfederacji się to o tym dowiedziałem. Mało tego, jakby nie Konfederacja o tym nie, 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 nie wspomniała, to bym w ogóle tego nie wiedział, no bo to nie, to nie jest coś, co dotyka mnie bezpośrednio i podejrzewam, że większość ludzi tak samo by się tego nie dowiedziała w ogóle. Od niej się dowiedziałem sprawy z tego, że no i drugi przykład to jest ogólnie ten wpływ, znaczy te ustawy klimatyczne tam, że samochodów będą tam blokować, Unia będzie blokować te samochody spalinowe i no i że domy będą obos-, obostrzenia na domy. No też ja nie słyszę, żeby w, w mediach głównego nurtu ktoś tam coś mówił o tym. Ci politycy tak jakby starali się ten temat jak najbardziej możliwie przemilczeć, no i dziennikarze, a jedynie Konfederacja o tym mówi. Ja bym też o tym nie wiedział, że takie coś jest i, i innych ludzi też, z tego co tak kojarzę, to oni też nie wiedzą. No, no, co najmniej jedną osobę, która powiedziałem o tym, to w ogóle nie wiedziała, nie słyszała w ogóle tego problemu, że Unia nakazuje te sprawy klimatyczne i wszystkie inne partie się zgadzają oprócz Konfederacji. To nawet nie chodzi, czy ktoś się zgadza, czy nie, tylko chodzi o sam istnienie tego, tego problemu, no to nikt o tym nie wie. Także jedyną, jedną partią to jest Konfederacja, jakąś, jakąś yy, instytu-, można tak powiedzieć, nawet nie partią, tylko instytucją, która informuje o tych rzeczach. No to to by było na tyle. Osiem punktów wymieniłem takich. No po prostu dzielę się, dlaczego ja głosuję na Konfederację. Zresztą mam nadzieję, że jak najwięcej osób zagłosuje, bo im więcej, to dla mnie to jest lepiej, bo będzie większa szansa, żeby jakiś wpływ mieli na ten, czego sobie życzę i wszystkim innym. Także to, to jest mój pierwszy filmik, więc niestety jakość może nie być za dobra, bo pierwszy filmik, który nagrywam w ogóle w życiu na, na YouTube czy tam na inne kanały. No, no i oprócz tego, no, tyle. No, to powodzenia w takim razie.